Lubię słuchać muzyki, sobie zainstalowałem głośniczki, fajnie to wszystko tutaj gra, brzmi i jakby przebywanie tutaj to jest 5 metrów kwadratowych, czy tam 4, nie wiem, niewiele powierzchni użytkowej, więc w ujęciu materialnym to jest nic. A w ujęciu takim emocjonalnym to jest wielka, wielka willa, do której uwielbiam wracać, a dodatkowo nie muszę wracać, tylko mogę ją teraz zabrać ze sobą i stanąć gdziekolwiek. I niedużym nakładem takim materialnym powstało miejsce, które jest naprawdę wyjątkowe i dało mi wtedy ogromnego kopa i wiele radości i daje cały czas, bo nawet teraz, kiedy siedzę i tutaj sobie nagrywam dla was, <laughs> ja się znowu rozklejam, wiecie, bo to jest chyba prawda. To jest na pewno prawda i chciałem właśnie coś takiego nagrać. Cześć, witam was w kolejnym odcinku Kosmicznych Motywacji, a w tej chwili znajdujemy się w przyczepie wartej miliony. Miliony wrażeń, miliony wspomnień, milion historii, miliony uczuć, miliony emocji, miliony tak naprawdę wszystkiego. Znajdujemy się w tej chwili w chałupach i jak zauważyliście w poprzednich odcinkach, przeprowadziłem rozmowę w przyczepie, była też moja pogadanka w przyczepie. To taki zupełny spontan, powiem wam szczerze, kreacyjny, bo jakoś tego nie planowałem, wyszło to spontanicznie, ale wydaje mi się, że się wpisuje to w taki wakacyjny czas, jaki teraz mamy i następne rozmowy, kilka następnych rozmów też będą w przyczepie. Natomiast jestem wam winien jako twórca to, żeby trochę wyjaśnić temat tej przyczepy, a jest to coś niezwykle symbolicznego w moim życiu i sobie pomyślałem, że <laughs> słuchajcie, ja już mam ciarki, kiedy o tym mówię. Chyba, kurde, też trochę płakać mi się chce, bo ta przyczepa odmieniła moje życie. Ta przyczepa odmieniła moje życie i może wam się to wydawać dziwne, zwłaszcza, że no, w kosmicznych motywacjach mówię o rzeczach pozamaterialnych, a de facto przyczepa jest materialna, no ale dobra, nie oszukujmy się, to jest zabytek klasy 0, rocznik 7-8, kosztowała mnie całe 4300 zł, natomiast pojawiła się w moim życiu nieprzypadkowo i w takim ujęciu symbolicznym chciałem o tym bardzo krótko opowiedzieć, bo nieraz zdarza się, że gdzieś tam coś takiego pojawia się w naszych życiach, albo prawie się pojawia, bo się nie pojawia, bo podejmujemy jakieś dziwne decyzje i nie chcemy zaufać pewnej intuicji, która mówi halo, halo, to jest ten moment, kiedy tego w swoim życiu potrzebujesz i nieraz może się zdarzyć, że właśnie taki moment i taka rzecz albo osoba, bo to nie chodzi tylko o rzeczy, może spowodować, że całe nasze życie od tego momentu zacznie się zmieniać. I to nie będzie jakaś nie wiadomo jaka rewolucja, chociaż też tak może być, ale będzie tak, że pewne ziarenko się zasieje w głowie, które sprawi, że pewne rzeczy zaczną się zmieniać. I tak było w moim życiu. Ja w ogóle nie planowałem kupować przyczepy, szczerze mówiąc. Pływam na kitesurfingu dosyć długo, bo od 2008-2009 roku. I w 2016 roku, tak skrócę bardzo tę historię, w zupełnie przypadkowy sposób znalazłem się w miejscu, które jak się potem okazało nazywa się Kemping Chałupy Centrum. Był w samym centrum chałup i zabrała nas tam koleżanka, która tam mieszkała. My nie mieliśmy pojęcia o tym. Siedzieliśmy sobie na innym kempingu u znajomego w Przedsionie. Ona mówi, chodźcie, bo tam jest takie fajne miejsce. Czy ona tam zapomniała, czy zakręciła gaz, nie pamiętam. My stwierdziliśmy, że pójdziemy z nią i poszliśmy do centrum chałup, gdzie był taki mały wycinek terenu przez taką małą furtkę, przez którą cały czas możecie przejść, chociaż tego kempingu już tam nie ma. Weszliśmy jak do tajemniczego ogrodu i słuchajcie, i mnie olśniło, że to jest moje miejsce. Ja nie mając tak naprawdę jakiejś konkretnej wizji, ale czułem, że jakaś taka dziwna energia przeze mnie przemawia i mówi, stary, to jest twoje miejsce, nieważne, nie wiem, załatw przyczepę. To oczywiście nie był taki precyzyjny głos, ale mniej więcej o to chodziło. Ja jej zadałem pytanie, słuchaj, gdzie się kupuje przyczepy? Ona powiedziała, no wiesz co, no na Allegro, gdzieś tam na jakichś giełdach. No ja kupiłem od takiego handlarza tu i tu. Mówię, słuchaj, a może dałabyś mi do niego namiar? Ona mówi, dobra, super. W ogóle zapytałem, ile kosztowała twoja przyczepa? Ona powiedziała, 5000 złotych. No generalnie wtedy to była naprawdę spora kwota dla mnie, ale jednak nie jakaś zaporowa. Ja sobie pomyślałem, kurde, można mieć dom na kółkach za 5000 złotych. A kolejna sprawa, że w tym miejscu, w którym byłem, było wolne miejsce. To dla kogoś, kto nie przyjeżdża na Półwysep Helski, może się wydawać dosyć abstrakcyjne, że mówię o wolnym miejscu, ale no tutaj jest mało miejsca. <laughs> Tak naprawdę, słuchajcie, no ktoś, kto tutaj przyjeżdża, to wie, że to jest czasami walka o to, żeby gdzieś ustawić przyczepę. A tam było wolne miejsce. No i słuchajcie, gdzieś tam zakiełkowała taka myśl. Zadzwoniłem do gościa, który jest właścicielem, był właścicielem tego miejsca, dzierżawił je. I zapytałem, czy mogę się wstawić z przyczepą. On powiedział, że nie ma problemu, ale czy mam przyczepę? Ja odpowiedziałem, że nie. Jak będziesz miał przyczepę, to pogadamy. Słuchajcie, pojechałem do tego gościa. Okazało się, że nie ma żadnych przyczep fajnych, ciekawych. Ja już byłem taki zmarnowany i pytam go, naprawdę nic pan nie ma ciekawego? Mam taką jedną, ale nikt jej nie chce, bo jest stara, mała i generalnie brzydka. Słuchajcie, usiadłem tutaj, wszedłem i <sighs> Zakochałem się w niej, słuchajcie, kurde, fuck, płakać mi się chce, nie wiem czemu, może dlatego, że naprawdę jest to dla mnie ważne i dlatego chciałem się z wami podzielić, to jest bardzo osobista historia. W każdym razie zapytałem, czy działa prąd i gaz. On powiedział, że tak. Więc ja powiedziałem, ile? On mówi, 4300. Mówię, biorę, ale musi pan dowieźć to do chałup. I on to przywiózł, słuchajcie, ja tę przyczepę ustawiłem na tym kempingu i można powiedzieć, że to był początek zmian w moim życiu. I nie chodzi o to, że pojawiłem się w miejscu, bo to też prawda, gdzie było całe mnóstwo fantastycznych ludzi, których znam do dzisiaj, których poznałem i którzy naprawdę są fantastyczni. O, jedzie pociąg, słuchajcie, to są odgłosy, bo this is camping reality, no inaczej się nie da. I tak pozamykałem okna i tutaj jest niezła parówa, ale dam radę. Mam nadzieję, że wy też, słuchając tutaj tych moich, że tak powiem, wypocin, ale są naprawdę ze szczerego serducha. No i tam było naprawdę super. Spędziłem tam wyjątkowe kilka sezonów, bo 8, jeżeli dobrze liczę, od tego 2016 roku. I dostałem od matki natury to, czego w danym momencie potrzebowałem. To był trudny czas w moim życiu pod względem zawodowym. Gdzieś tam tych zleceń nie było nie wiadomo ile. I potrzebowałem czegoś takiego. Normalnie człowiek powie, no dobra i co, i se kupił przyczepę. Tak, kupiłem przyczepę, ale ja właśnie tego potrzebowałem w tym momencie, żeby moja głowa odpoczęła i żeby zrobić coś na tyle szalonego, a jednocześnie jednak pod jakąś kontrolą, no bo to nie był jakiś, nie wiem, nie rzuciłem całego swojego życia. Też nie miałem dzieci, więc nie miałem na głowie jakichś takich super większych obowiązków, bo wszystko realizowałem z perspektywy osoby, która dba tak naprawdę o swoją przestrzeń. Ale jednak było to trochę szalone. I słuchajcie, i to był tak piękny czas, że wszystko zaczęło się zmieniać. Poprzez poznanie tych wszystkich ludzi, poprzez te różne klimatyczne doznania, emocje, imprezy. Każdy sezon na tym kempingu i w tej przyczepie to było jak takie przyspieszenie, które spowodowało, że to, co się działo przez 2-3 miesiące, w normalnym życiu dzieje się przez 2-3 lata. I to była naprawdę niezwykła nauka. Ja w ogóle jak jechałem po tej decyzji o kupnie tej przyczepy, zatrzymywałem się, pamiętam, to było gdzieś na środku Pomorza, jechałem przez takie naprawdę bardzo piękne tereny i co jakiś czas się zatrzymywałem i krzyczałem: wow, jak fajnie, w ogóle dosłownie w niebogłosy krzyczałem, bo się radowałem. I mówię o tym, bo czasami fajnie jest sobie pozwolić na takie małe szaleństwo, które po prostu wypływa z wnętrza nas, bo tego być może po prostu potrzebujemy, a może do końca sobie z tego nie zdajemy sprawy, bo może się okazać, że to będzie swego rodzaju taki inkubator, który w tej radości, nawet w trudnym czasie, każdy ma czasami jakiś taki trudny czas związany z różnymi sytuacjami, Ale pozwala po prostu, żeby gdzieś polecieć na tę orbitę pierdupix, radości i szczęścia i właśnie tego, w cudzysłowie, szaleństwa. I pozwala to, żeby ten umysł odpoczął. Odpoczął po to, żeby gdzieś tam potem zakasać rękawy i próbować realizować dalsze swoje wyzwania w taki sposób, żeby tę energię mieć. I słuchajcie, te lata mijały. Ja w ogóle od początku wiedziałem, że to jest magiczna przyczepa, że musieli ją mieć właściciele, którzy mieli naprawdę dobre serce. Ja byłem jej drugim właścicielem, słuchajcie, a to jest przyczepa z 78 roku. Tutaj musiały się dziać piękne rzeczy. Przed nią wyrosła wierzba, jakieś kwiatki. Sam sobie zrobiłem jakiś ogródek, chociaż nigdy nie byłem jakimś super ogrodnikiem. Wiecie, nie chodzi o to, co się działo, ale jaki to miało skutek dla mojej głowy, że w takim trudnym momencie po prostu popłynąłem z takim prądem, co dalej miało szereg różnych następstw, co spowodowało, że dzisiaj jestem tu, gdzie jestem. I żebym nie był tutaj taki gołosłowny, bo to nie chodzi tylko o to, że nagle, nie wiem, zacząłem szaleć, bawić się i to była jedna wielka impreza, bo też tak było. Było też pływanie na kajcie i było naprawdę miłe spędzanie czasu, ale były na przestrzeni lat, ta przyczepa stała w miejscu, w jednym konkretnym miejscu, ja do niej przyjeżdżałem po prostu co sezon, ale też pojawiały się coraz to nowe myśli. Gdzieś tam zacząłem czytać, zacząłem się rozwijać. W międzyczasie podjąłem szereg fajnych zleceń, które gdzieś tam fajnie ukształtowały moją drogę zawodową, ale jednocześnie gdzieś tam kiełkowały różne myśli w głowie. Różne myśli, które między innymi doprowadziły mnie do tego, że 1,5 roku rzuciłem alkohol. Przestałem w ogóle pić. Między innymi dlatego, że znalazłem się w miejscu, w jakim się znalazłem, który nie był miejscem złym. On był miejscem wspaniałym i dawał ogromne możliwości, dużo radości, tej takiej dopaminy towarzyskiej było mnóstwo, ale to też właśnie było tym inkubatorem wspomnianym, który pokazywał gdzieś, co siedzi w mojej głowie i że być może po tych paru latach jest czas, żeby sobie powiedzieć w pewnych kwestiach halo, halo, zejdź na ziemię. I kemping się skończył, słuchajcie. No ja tego alkoholu nie piję, to nie było tuż po zakończeniu kempingu, ale no parę miesięcy po, bo nie piję od stycznia 2014 roku, więc właśnie mija 1,5 roku. To jest też miłe, że mogę się tym pochwalić, zwłaszcza, że w sumie chyba jest, powiem wam, w ogóle to jest śmieszne, że ja teraz o tym mówię i w ogóle tego nie planowałem i tego nie wyliczałem, ale ja rzuciłem alkohol 19 stycznia. Wydaje mi się, że ta publikacja jest teraz 18 lipca, więc no kurde, równo 1,5 roku właśnie wybija teraz. Tym bardziej niech to wybrzmi, bo chciałbym was tymi kosmicznymi motywacjami was i siebie inspirować do różnego rodzaju rzeczy. I czasami te moje pogadanki, które mogą się wydawać takie trochę tralala, ale wydaje mi się, że fajnie jest mieć taką swoją przyczepę za miliony, cokolwiek to jest. Czy to będzie doznanie, czy to będzie doświadczenie, czy to będzie cokolwiek, co spowoduje, że gdzieś tam jakieś ziarno się zasieje, które spowoduje jakiś taki ruch w tej czasoprzestrzeni i do czegoś doprowadzi. Dzisiaj nie jestem na tym kempingu, ludzi z tego miejsca znam, niektórzy stali mi się naprawdę bardzo bliscy, a przyczepa dalej jest ze mną. Zainwestowałem parę złotych w to, nie jakoś dużo, żeby ona jeździła. Ma w tej chwili panele fotowoltaiczne, ma akumulatory, ma niezależne zasilanie. W tej chwili stała się mobilnym studiem, co wymyśliłem z wami tak naprawdę, robiąc już kosmiczne motywacje. Po prostu wszedłem sobie do niej i pomyślałem, kurde, fajnie byłoby tutaj jakąś rozmowę poprowadzić lub nagrać właśnie taką pogadankę. No i nie mogę zapominać o kocie Gwiazdce, która jest ze mną i też przyszła do tej przyczepy właśnie na tym rzeczonym kempingu w 2017 roku. Po prostu się wprowadziła, weszła. Stwierdziłem, że ją wezmę i do dzisiaj jest ze mną, oczywiście w tej chwili już w Łodzi. No nie zabieram jej teraz z sobą, bo jednak taka jazda dla niej nie jest jakaś super komfortowa, także wymieniać można tutaj profity. Ja sobie czasami wyobrażam, będąc tutaj, w ogóle lubię słuchać muzyki, sobie zainstalowałem głośniczki, fajnie to wszystko tutaj gra, brzmi i jakby przebywanie tutaj to jest 5 metrów kwadratowych, czy tam 4, nie wiem, niewiele powierzchni użytkowej, więc w ujęciu materialnym to jest nic. A w ujęciu takim emocjonalnym to jest wielka, wielka willa, do której uwielbiam wracać, a dodatkowo nie muszę wracać, tylko mogę ją teraz zabrać ze sobą i stanąć gdziekolwiek. I niedużym nakładem takim materialnym powstało miejsce, które jest naprawdę wyjątkowe i dało mi wtedy ogromnego kopa i wiele radości i daje cały czas, bo nawet teraz, kiedy siedzę i tutaj sobie nagrywam dla was, <laughs> ja się znowu rozklejam, wiecie, bo to jest chyba prawda. To jest na pewno prawda i chciałem właśnie coś takiego nagrać, żeby wam opowiedzieć. Szukajcie swoich radości i nie bójcie się tego wewnętrznego głosu, który czasami może wydawać się szalony, a ludzie czasami w pobliżu was, jak usłyszą, co wy mówicie, mogą stuknąć się w głowę i powiedzieć, że oszaleliście, ale pamiętajcie o tym, że to jest wasz głos i ono podpowiada wam, a nie komuś innemu, dlatego warto tego głosu słuchać.
Ja posłuchałem i staram się uczyć tego, żeby słuchać jak najczęściej i tego wam życzę. Mam nadzieję, że obejrzycie kolejny odcinek Kosmicznych Motywacji. Będzie fantastyczny gość, Maciej Święty, od którego dostałem piękną koszulkę. Maciej Święty jest świetnym artystą, rysownikiem, maluje, rysuje i to się też zrodziło z jego pasji. Także za 2 tygodnie będzie ciekawa rozmowa również w przyczepie, do której obejrzenia was zachęcam. Także dziękuję wam bardzo i niech żyją pozytywne emocje. <laughs> Ja se idę chyba <laughs> popłakać nad morzem. Do usłyszenia.